Trochę dokładniejszy film, czego na zdjęciach nie widać. Tak wygląda. Trzy cylindry. A tutaj jest, tu jest za kratką wiatrak. Chłodzenie. Tu jest wiatrak, chłodzenie, chłodzenie powietrzem, tu za tą blachą. O, no tutaj są cylindry. Eee, no już tłumik tutaj, tu jest nowy tłumik od M F A. Eee, tu widać, no jest taki eee, u, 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 upocony, a że ostatnio kosiłem, to tutaj są właśnie te, te pyłki z tych traw. Nie myłem go. Pompka, pompa paliwowa, filtr oleju, filtr paliwa. Tutaj mamy bak, alternator i tam mamy pompę do wspomagania. Tu jest zbiorniczek do wspomagania. A... <clears throat> I wspomaganie jest tutaj w kolumnie. I tu wychodzi, nie ma siłownika, tylko po prostu o tym, tym prętem. Tutaj powinna być taka klapka, tu widać sprzęgło. Sprzęgło jest dwustopniowe. Ja tutaj zdjąłem, bo tu przeszkadzało, tutaj była taka wajcha. Ja oczywiście ją mam i dokładam, ale przeszkadzała przy wsiadaniu, a nie używałem, bo tu można było ręcznie zblokować sprzęgło. A tak to sprzęgło po prostu działa tutaj. Chodzi bardzo lekko, nie jak w trzydziestce czy jak w sześćdziesiątce, że trzeba stawać na niej. No więc tak wygląda pokrótce silnik. A tutaj załączamy napęd tą wajchą. Teraz jest załączony, teraz jest rozłączony. O, tutaj jest taka przystawka przy skrzyni i wałek przechodzi przez środek miski olejowej do przedniego mostu. Jest tutaj dość wąsko, ale można to przestawić błotniki razem, razem z kołami, bo tak koła, może na tym przednim będzie lepiej widać. To, to możemy przykręcić tutaj z drugiej strony, wtedy nam się rozszerzy o dziesięć centymetrów. Potem możemy odwrócić felgę i możemy też odwrócić całą gwiazdę, więc jest dużo różnych opcji rozszerzenia opony w takim stanie. Trzymają ciśnienie, nic się nie dzieje od dwóch lat. I tak, z tyłu. Tutaj cieknie z tego, z wałka W O M. Tu jest O-ring, normalnie ten Zimmering, nie O-ring, i można to wymienić bez problemu.
Ja już tego nie będę robił, bo by trzeba było spuścić olej, ale to jest jakaś groszowa sprawa. No a cieknie tutaj jest ulany, bo cieknie tutaj z, z tego, z tego wałka. Więc tutaj jest, tu jest ulany. Ciśnienie mierzyłem na pompie sto osiemdziesiąt do dwustu barów dochodzi, także jest, jest w porządku. Podnośnik chodzi. No i co? Filtr jest nieoryginalny, ja taki po prostu założyłem, bo, bo taki miałem, bo tu jak kupiłem, to nie było, nie było w ogóle filtra. Zamkniemy maskę. Tutaj są lampy nowe, jedna się już potukła, ale sześćdziesiąt złotych chyba kosztuje lampa, jest dostępna. Tylne światła są i tutaj idą do nich kable, tylko kwestia podłączenia.